Nie wiem.
Jesteś op w
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami, hejtu tyle fal. Nie mogłam więcej już dać z siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie. Świecę jestem jak drogowskaz. Brana za Miley, gram trasy i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Nie umiem tego śpiewać. To mailowa, wyrzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. No bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana. W uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to genziara. Choć taka sama, to mam nowy look. W uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to genziara. Choć taka sama, to mam nowy look. Czuję się sama, pod stopami mam cały świat. Żyję jak Hannah Montana. Pasji przyjaciół i dobry vibe. Budzę się z rana, telefon, bo dumna jest mama. Znajdę swój balans, genziara i będę to miała. Czasem było mi ciężko. Patrzę na te dni, ty zostaną gdzieś ze mną. Na dobre wyszły mi chwile, gdy rośnie mi tętno. Razem genziary trzymają to tempo. Chodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to genziara, choć taka sama, to mam nowy look. Koniec, dobra widzowie, nie, co ja zrobiłem w swoim życiu.